Chodźcie, nawróćmy się do Pana, bo On nas zranił i On nas uleczy. On uderzył i On opatrzy nam rany. Po dwóch dniach przywróci nas do życia, a trzeciego dnia nas podźwignie i będziemy żyli przed Jego obliczem. Starajmy się poznać Pana. Jego przyjście jest pewne jak nadejście poranka. Przyjdzie do nas jak deszcz. Jak deszcz wiosenny, co nawadnia ziemię. Cóż mam począć z Tobą, Efraimie? Co mam uczynić z Tobą, Judo? Wasza miłość jest jak poranny obłok, jak rosa, która wcześnie znika. Dlatego ciosałem ich przez proroków i raniłem ustami ust moich. Przeprowadzałem mój sąd o świcie, gdyż pragnę miłości, a nie ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Oni już w Adam zerwali przymierze i tam byli mi niewierni. Gilead jest miastem złoczyńców, z plamionym krwią. Wspólnota kapłanów podobna do bandy zbójeckiej. Murdują na drodze do Sychem i postępują haniebnie. W domu Izraela widziałem rzeczy straszliwe. Tam Efraim uprawia nierząd, a Izrael się plami. I ciebie, Judo, czekasz żniwo. Gdy odmienię los mojego ludu.